Już niebawem odbędzie się sesja absolutoryjna Rady Miasta Puławy. Jednym z najważniejszych elementów tego zebrania radnych będzie dyskusja nad przygotowanym przez prezydenta Puław raporcie o stanie miasta. Ten dokument został już przedłożony Radzie i można się z nim zapoznać za pośrednictwem Biuletynu Informacji Publicznej na stronie internetowej Puławskiego Magistratu. W debacie nad raportem mogą wziąć udział także mieszkańcy Puław. Warunkiem jest zebranie pięćdziesięciu podpisów i pisemne zgłoszenie do Biura Rady Miasta najpóźniej do wtorku, dwudziestego czwartego czerwca, czyli na dzień przed planowaną sesją Rady. Stosowne dokumenty można składać w Puławskim Urzędzie Miasta w poniedziałki, wtorki, środy i piątki od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, zaś w czwartki do godziny siedemnastej. Sesja absolutoryjna Rady Miasta jest zaplanowana na środę, dwudziestego piątego czerwca. Wtedy też odbędzie się dyskusja nad raportem, a także głosowania między innymi nad udzieleniem prezydentowi Pawłowi Majowi wotum zaufania przez Radę Miasta, a także absolutorium z tytułu wykonania budżetu.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.